Dzień dobry Państwu, nazywam się Adrian Rams, jestem kustoszem w Muzeum Miasta Jaworzna. Dzisiejszy podcast z cyklu zHistoriąnaTy poświęcony zostanie funkcjonowaniu Centralnego Obozu Pracy w Jaworznie w latach 1945-1949. Wspomniany w tytule obóz pracy to druga chronologicznie część funkcjonowania bytu, który w historiografii nazywamy obozem dwóch totalitaryzmów, Jaworzno 1943-1956. Wraz z wyzwalaniem ziem polskich spod okupacji hitlerowskiej przez Armię Czerwoną rozpoczął się proces tworzenia aparatu przymusu wzorowanego na sowieckim aparacie przymusu. Jednym z jego elementów było tworzenie obozów pracy i miejsc odosobnienia, nad którymi pieczę sprawował Departament Więziennictwa i Obozów, początkowo Resortu Bezpieczeństwa Publicznego PKWN, a potem Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Jednym z takich obozów pracy był powstały 1 lutego 1945 roku obóz pracy w Jaworznie. Dzienną datę powstania obozu pracy w Jaworznie udało się ustalić na podstawie dokumentów zatrudnienia strażników obozowych na stanowiskach funkcyjnych kierowników działów obozu pracy. Pierwotnie zakładano, że obóz pracy w Jaworznie założono mniej więcej 3-4 tygodnie po likwidacji niemieckiego obozu Neu-Dachs, który był filią KL Auschwitz, i wyzwoleniu jego więźniów przez żołnierzy Armii Czerwonej, co nastąpiło 26 stycznia 1945 roku. Na podstawie znalezionych dokumentów możemy stwierdzić, że nastąpiło to znacznie szybciej. Pomiędzy likwidacją obozu Neu-Dachs a utworzeniem nowego komunistycznego obozu pracy nastąpił tylko tydzień przerwy. Pierwsi zatrudnieni od lutego 1945 roku strażnicy mówią, że gdy rozpoczynali swoją pracę, na terenie obozu przebywali jeszcze więźniowie obozu Neu-Dachs, którzy byli tam leczeni.
Jednostki Armii Czerwonej, kiedy 26 stycznia 1945 roku weszły na teren obozu, znalazły tam ponad 300 więźniów, którzy ukryli się na terenie samego obozu, głównie pod podłogami baraków, które były postawione na konstrukcji słupowej. Udało im się ocalić życie, ponieważ nie wyruszyli w marsz śmierci. Miejscowa ludność bardzo szybko powołała komitet charytatywny pomocy więźniom niemieckiego obozu. Samych więźniów stopniowo dożywiano, ściągnięto im, zorganizowano pomoc medyczną, a wkrótce zaczęto ich wysyłać do okolicznych szpitali w Jaworznie, w Chrzanowie i Sosnowcu. Nowy obóz, jakim był obóz pracy w Jaworznie, był przeznaczony głównie dla pomieszczenia tam Volksdeutschów i ludności niemieckiej z sąsiedniego Górnego Śląska. Jak stanowił statut organizacyjny Departamentu Więziennictwa i Obozów Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego z 1946 roku, obozy są przeznaczone dla pomieszczenia osób podejrzanych lub skazanych za przestępstwo przewidziane dekretem PKWN z 4 listopada 1944 roku i ustawy z 6 maja 1945 roku. O czym mówią te dwa dokumenty? Dekret Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego z 4 listopada 1944 roku o środkach zabezpieczających w stosunku do zdrajców narodu mówi wprost, że obywatel polski, który w okresie okupacji niemieckiej na terenie Generalnego Gubernatorstwa i województwa białostockiego zadeklarował przynależność do narodowości niemieckiej, podlega umieszczeniu na czas nieoznaczony w miejscu odosobnienia, czyli w obozie, i poddaniu przymusowej pracy. Z kolei ustawa z 6 maja 1945 roku o wyłączeniu ze społeczeństwa polskiego wrogich elementów wprost zakłada konieczność izolowania Volksdeutschów w obozach. Ta ustawa wprowadza jednakże możliwość rehabilitacji dla osób, które zostały wciągnięte na Volkslistę wbrew swej woli i wykazywali polską odrębność narodową. Jako pierwsi do obozu w Jaworznie trafili Volksdeutsche z terenu powiatu chrzanowskiego, którego część została włączona do Rzeszy Niemieckiej w 1939 roku. Więc byli to mieszkańcy okolic Jaworzna, Chrzanowa, Trzebini czy Oświęcimia. Później największą grupę więźniów stanowili Volksdeutsche i Niemcy z terenów Górnego Śląska. Oprócz tego w obozie więzieni byli także jeńcy niemieccy, Polacy działający w Armii Krajowej, Narodowych Siłach Zbrojnych, w drugiej konspiracji antykomunistycznej oraz od 1947 roku Ukraińcy i ludność rusińska, w tym Łemkowie.
W obozie pracy w Jaworznie od 1945 roku przetrzymywano nie tylko mężczyzn, były tutaj także kobiety i dzieci. Nie znano też ograniczeń wiekowych. Oprócz noworodków w obozie więziono także starców. W kwietniu 1945 roku obóz pracy w Jaworznie podniesiono do rangi Centralnego Obozu Pracy, jednego z pięciu, a potem czterech w skali całego kraju. Jako centralny obóz nadzorował on pracę i wykorzystanie więźniów w innych podległych sobie obozach. A żeby uniknąć konieczności czasochłonnego i kosztownego transportu więźniów z obozu centralnego do miejsc pracy, a więźniowie COP-u pracowali w większości kopalni, hut i innych zakładów przemysłowych na terenie Górnego Śląska, Zagłębia Dąbrowskiego czy Zagłębia Krakowskiego. Bezpośrednio przy tych obozach budowano niewielkie jedno-, dwubarakowe podobozy, których pilnowali strażnicy podlegli kierownictwu Centralnego Obozu Pracy i więźniowie byli tam skoszarowani. Każdy więzień, który trafił do Centralnego Obozu Pracy, przed rozpoczęciem pracy i przed wyjściem na wolność trafiał na ewidencję i przechodził przez administrację Centralnego Obozu Pracy znajdującą się w Jaworznie. Dla kobiet, które stanowiły mniej więcej połowę osób przetrzymywanych w COP-ie, wybudowano bezpośrednio przy obozie wewnętrznym strefę warsztatową, w której zorganizowano bardzo duży warsztat szewski i krawiecki. I te kobiety także musiały pracować. Mężczyźni w większości pracowali w kopalniach, w hutach i zakładach przemysłowych. Jeśli więźniowie podupadli na zdrowiu i nie byli w stanie dalej pracować, z obozu filialnego trafiali do obozu macierzystego. Byli bardzo często wysyłani do podobozu na Chrustach, który znajdował się w Jaworznie przy skrzyżowaniu Alei Piłsudskiego z ulicą Grunwaldzką, albo do kolejnego podobozu przy kopalni Janina w Libiążu, gdzie przebywali głównie więźniowie chorzy. Warto sobie zadać pytanie, na jakiej podstawie do obozu pracy trafiali więźniowie. Otóż odbywało się to bardzo często bez wyroku sądu. Sytuacją powszechną było, że osoba na podstawie donosu lub podejrzenia któregoś z elementów aparatów represji, czyli Ministerstwa Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego lub Milicji Obywatelskiej, była zatrzymywana w domu i na ulicy i do rozpatrzenia sprawy trafiała do miejsca odosobnienia, jakim był obóz pracy. Do obozu pracy kierowano także na podstawie sankcji prokuratorskiej. Więzień przetrzymywany był w obozie pracy na czas nieoznaczony, to znaczy kiedy tam trafił, nie wiedział, kiedy wyjdzie. Bardzo często proces sądowy był bardzo długotrwały. Więźnia wtedy przewożono z obozu pracy na kolejne rozprawy sądowe, a w tak zwanym międzyczasie z powrotem trafiał do swojego obozu, w którym był poddawany obowiązkowi ciężkiej, katorżniczej pracy. Jedna z więźniarek wspomina wydarzenia z maja 1945 roku. Matka na stacji w Krakowie sprzedała przygodnej osobie chustkę, by kupić bilet kolejowy do Ozimka. Rozmawiała wówczas z osobą kupującą i dwoma kobietami. Z transportu o nowych rządach komunistycznych w Polsce i o zbrodniach. To wystarczyło. Wówczas wsadzono nas do Jaworzna bez sądu i wyroku na rok. Obóz pracy szybko się rozrastał. W terminie od marca do czerwca 1945 roku przetrzymywano już w nim 2000 więźniów. Obóz wykorzystywał poniemiecką infrastrukturę obozu Neu-Dachs. Część wewnętrzna, w której więźniowie byli przetrzymywani, obejmowała powierzchnię 6 hektarów i składała się z 14 baraków mieszkalnych, dokładnie takich samych jak za czasów okupacji niemieckiej, i kilku budynków gospodarczych, kuchni, łaźni, magazynu odzieżowego i trzyoddziałowego szpitala. Pierwszy zachowany raport o stanie więźniów w COP z 22 marca 1945 roku podaje liczbę 1911 więźniów, w tym 945 mężczyzn, 935 kobiet i 31 niemowląt. 357 więźniów pracowało wówczas poza obozem, czyli w obozie przebywało ich około 1,5 tysiąca. Natomiast do 1947 roku zdarzały się miesiące, kiedy w obozie przebywało 7 tysięcy, a na ewidencji obozowej, czyli poza obozem, w całej sieci podobozów i obozów, które znajdowały się przy zakładach pracy, przebywało drugie 7 tysięcy osób. To pokazuje skalę działania Centralnego Obozu Pracy w Jaworznie. Dodatkowo w latach 1945-46 na ewidencję i bezpośrednio do obozu pracy w Jaworznie trafili więźniowie ze zlikwidowanych obozów w Świętochłowicach-Zgodzie, Mysłowicach i Oświęcimiu.
Wysoka liczba więźniów przetrzymywanych w obozie, sięgająca nawet 7 tysięcy osób, przy czym obóz przez Niemców został przewidziany na liczebność więźniów rzędu maksymalnie 4000 osób, z dodatkowym systemem podzielenia obozu na sektory. Osobno przetrzymywano ludność cywilną, czyli Volksdeutschów i Reichsdeutschów, osobno oczywiście kobiety i mężczyzn, osobno przetrzymywani byli jeńcy niemieccy, oddzielnie żołnierze szeregowi, oficerowie, a jeszcze w odrębnych barakach przetrzymywano jeńców z formacji SS, spowodował, że więzienie było bardzo przeludnione. Wpłynęło to negatywnie w połączeniu z dramatyczną sytuacją bytową i sanitarną, higieniczną więźniów na rozrost epidemii tyfusu plamistego w roku 1945, która skutkowała prawie 1000 ofiar. Brak było możliwości izolowania więźniów chorych od więźniów zdrowych. Jak w swoim pamiętniku z obozu pisze jedna z więźniarek Zofia Schubert, w tych barakach był niesamowity brud. Słoma pozostała po poprzednich więźniach, śmierdziały gnojem i padliną, a wszy to były takie duże, jak kasza pęczak. Jak to robactwo rzuciło się na nas, to myśleliśmy, że nas żywcem zjedzą. Nie mogliśmy ani spać, ani siedzieć, a dzieci ogromnie płakały. I tak to trwało bez końca. Nas, kobiety ciężarne, przeprowadzano po paru tygodniach na barak, w którym był szpital obozowy. Moja córka miała to szczęście, że była ze mną, bo matki z dziećmi pozostały w barakach. W tym obozie był straszliwy głód, 200 gramów chleba i chochla paciary. Paciara to mąka żytnia zalana gorącą wodą, a na wieczór woda z jakimiś ziołami. Ludzie umierali jak muchy, po 10 trupów wywożono dziennie. Z brudu wybuchła epidemia, biegunka, czerwonka, tyfus plamisty i brzuszny. Woda była kopalniana i do picia, i do mycia. W tej wodzie kąpano nasze noworodki, a pod kobiety, które rodziły, podkładano papiery z paczek. Z tego brudu nasze dzieci były całe we wrzodach i strupach. Wiele umarło, bo ciało odchodziło od kości, a te, które przeżyły, zostały kalekami. Na terenie obozu działał szpital, w którym nie było jednak leków ani podstawowych środków opatrunkowych. Sytuację, jaka panowała w obozowym szpitalu, opisuje jedna z więźniarek. We wrześniu 1945 roku pracowałam w baraku szpitalnym. Było w nim dużo chorych, liczba ich dochodziła do 100. Wszyscy byli obłożnie chorzy. Panowała czerwonka. W szpitalu nie było na stałe lekarza. Raz na tydzień przyjeżdżał lekarz mieszkający w Jaworznie. Leków praktycznie nie było. Pamiętam, iż parzyłam zioła dla chorych i robiłam im okłady. W mojej obecności zmarło wiele osób. Przez noc zdarzało się 5-6 zgonów.
Rano ciała ładowano na samochody i wywożono. Nie wiem, gdzie je grzebano. Na listach chorych odhaczano zgon. Być może lekarz później podawał przyczynę zgonu. Podstawową przyczyną zgonu było wycieńczenie z głodu, brak lekarstw i skutki pobić. Dodatkowo więźniowie dostawali głodowe racje żywnościowe. O stanie wyżywienia obozu pracy niech świadczy fakt, że w 1945 roku odnotowano przypadki ucieczki strażników, którzy głodowali, bo dla nich nie wystarczało pożywienia, więc pożywienia tym bardziej nie wystarczało dla więźniów. Kolejny z więźniów relacjonuje. Nie dali jeść, pić, starzy się przewracali. Po tygodniu jak ludzie szli do ubikacji, to tak tam zostawali i tylko ich ładowali w takie skrzynki na wózek i wywozili. Rzekomo tych, którzy umarli z wycieńczenia, wywozili na cmentarz. Tych, co zabili, to gdzieś bliżej. Często widywałem, jak wozili trupy, które zbierali po obozie. Więźniowie obozu na co dzień spotykali się także z agresją ze strony strażników. Jak wspomina kolejna z więźniarek, jak już zeznałam, więźniowie byli bici przez strażników podczas apeli, także niektórych z nich wówczas zabito. Sama widziałam, jak strażnicy podczas apeli zatłukli pałkami na śmierć kilku więźniów. Więźniowie ci byli bici przez strażników gdzie popadło, aż padali na ziemię i już nie wstawali. Leżących strażnicy nadal bili, aż przestawali się ruszać. Wobec dużej śmiertelności w obozie spowodowanej warunkami sanitarnymi, panującymi epidemiami, głodowym wyżywieniem, znęcaniem się nad więźniami ze strony strażników, władze obozowe stanęły przed problemem, w jaki sposób organizować pochówki więźniów. Do września 1945 roku więźniów COP-u chowano na cmentarzu parafialnym w Jaworznie na Pechniku. Natomiast od września pojawił się problem braku miejsc na tymże cmentarzu i zorganizowano nowy, przyobozowy cmentarz, który znajdował się w kompleksie leśnym otaczającym obóz w miejscu, gdzie dzisiaj znajduje się pomnik upamiętniający więźniów Centralnego Obozu Pracy. I jeden ze strażników obozu opisuje, że zmarłych grzebano w lesie w pobliżu obozu. W lesie były mogiły pojedyncze. Zwłoki wywożono drewnianym wózkiem. Mogły na niego wejść 2-3 ciała. Wózek był ciągniony przez dwóch więźniów. Pilnował ich jeden strażnik. Więźniowie zasypywali grób. Robili również kopiec. Groby były więc widoczne. Nie oznaczano jednakże, kto gdzie leży. Ja widziałem jedynie jeden grób z krzyżem brzozowym. Widocznie leżał tam jakiś miejscowy Volksdeutsch. Ja może 5-6 razy konwojowałem wywożących zwłoki. Zawsze były to 2-3 ciała.
Szacunkowa liczba ofiar Centralnego Obozu Pracy wynosi prawie 7 tysięcy osób. Ustalenie dokładnej liczby jest bardzo skomplikowane, ponieważ nie zachowała się część pierwsza Księgi Więźniów. Chronologicznie pierwsza Księga Więźniów zaczyna się pod datą 17 września 1945 roku, pod liczbą porządkową więźnia o numerze sięgającym prawie 7 tysięcy. Nie mamy żadnych informacji o więźniach, a więc także i o liczbie zgonów wśród więźniów, którzy przebywali w obozie od 1 lutego do 17 września 1945 roku. Dodatkowo w tej liczbie 7 tysięcy ofiar Centralnego Obozu Pracy znajdują się więźniowie, którzy byli przetrzymywani w zlikwidowanych obozach w Świętochłowicach w Zgodzie, w Mysłowicach czy Oświęcimiu, a którzy po likwidacji tych obozów trafili na ewidencję Centralnego Obozu Pracy w Jaworznie. Więc ta liczba ofiar tych obozów wcześniejszych także została ujęta przy ewidencji Centralnego Obozu Pracy. Z pewnością na miejscu, w którym upamiętniamy ofiary Centralnego Obozu Pracy, nie znajduje się 7 tysięcy pochówków, między innymi z tego względu, a także i z tego, że niewielkie cmentarze były organizowane przy podobozach filialnych Centralnego Obozu Pracy. Zastanawiające jest, w jaki sposób więźniowie opuszczali Centralny Obóz Pracy. Więźniowie, wobec których toczyły się jakieś postępowania sądowe, opuszczali obóz pracy na podstawie wyroku, który na przykład zaliczał im pobyt w obozie na poczet kary, albo byli odsyłani do innego więzienia, w którym odbywali swoją karę. Natomiast osoby, które były przetrzymywane w obozie bez wyroku sądowego, na podstawie sankcji prokuratorskiej albo na skutek zatrzymania przez funkcjonariusza Urzędu Bezpieczeństwa albo milicji obywatelskiej, wypuszczano na wolność. Więźniowie pochodzenia niemieckiego lub Volksdeutsche byli wywożeni do którejś ze stref okupacyjnych w Niemczech, bądź rosyjskiej, bądź amerykańskiej, brytyjskiej czy francuskiej. Jeśli to byli Volksdeutsche, którzy zamieszkiwali tereny generalnego gubernatorstwa, to wracali oni do domów. Podobnie wyglądała sytuacja z więźniami, którzy nie nadawali się już do pracy, ponieważ byli zbyt chorzy i wyczerpani fizycznie. Tych także wypuszczano na wolność i odsyłano najczęściej do domów.
W 1947 roku do obozu trafili Ukraińcy i ludność rusińska, czyli Łemkowie i Bojkowie, na skutek realizacji akcji Wisła. Decyzję o utworzeniu podobozu ukraińskiego w COP podjęło Biuro Polityczne Komitetu Centralnego Polskiej Partii Robotniczej w kwietniu 1947 roku. Akcja Wisła wymierzona była w mniejszość ukraińską zamieszkującą wschodnie ziemie polskie po 1945 roku. Do obozu pracy w Jaworznie kierowano Ukraińców pod zarzutami współpracy, członkostwa bądź sympatyzowania z ukraińską powstańczą armią lub organizacją ukraińskich nacjonalistów, które były odpowiedzialne za ludobójstwo ludności polskiej na terenie Wołynia i wschodniej Małopolski w latach 1943-1944. Do obozu pracy mógł także trafić Ukrainiec lub Łemko, który po pierwszym przesiedleniu na teren ziem odzyskanych latem 1947 roku wrócił w swoje rodzinne strony, ażeby zebrać plony ze swojego gospodarstwa. W transportach kolejowych, którymi przewożono Ukraińców w stronę Jaworzna, znajdowali się szpicle, którzy podsłuchiwali rozmowy i donosili Urzędowi Bezpieczeństwa o podejrzanym zachowaniu więźniów. Pierwszy transport ludności ukraińskiej do obozu pracy w Jaworznie trafił już w maju 1947 roku i do stycznia 1948 roku osadzono tutaj prawie 3800 więźniów pochodzenia ukraińskiego i łemkowskiego. Osobną grupę stanowiło 112 więźniów przywiezionych do Jaworzna z Koszyc, którzy zostali wywiezieni do więzienia Montelupich w Krakowie. Podobóz ukraiński istniał do 8 stycznia 1949 roku, przy czym większość z ukraińskich i łemkowskich więźniów zwolniono z obozu wiosną 1948 roku. Dłużej w obozie w Jaworznie przebywali tylko duchowni prawosławni i grecko-katoliccy. W 1949 roku postawiono Centralny Obóz Pracy w stan likwidacji.
Usunięto z niego wszystkich więźniów internowanych do tej pory w obozie. Zbiega się to z likwidacją obozów pracy w całym kraju, z tym, że w skali kraju obozy pracy przemianowano na ośrodki pracy więźniów, aby dalej móc wykorzystywać niewolniczą pracę więźniów. Natomiast w Jaworznie podjęto decyzję o budowie nowoczesnego, dużego więzienia. To więzienie miało pomieścić 500 osób, a budowali je więźniowie ściągnięci na tę okoliczność z więzień całej Polski. Byli to w tym wypadku więźniowie polityczni. I to więzienie otworzono w maju 1951 roku, ale jako centralne więzienie dla młodocianych więźniów politycznych, które było więzieniem eksperymentalnym, a zarazem ostatnim etapem funkcjonowania obozu dwóch totalitaryzmów w Jaworznie w latach 1943-1956. Ale o okolicznościach funkcjonowania tego więzienia usłyszą Państwo w kolejnym podcaście. Na dzisiaj dziękuję Państwu za uwagę.